Szóstego stycznia. Uroczystość Świętych Trzech Króli. Działo się roku pańskiego pierwszego. Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na uroczystość Świętych Trzech Króli, lekcję wyjętą z Księgi Izajasza, rozdział dziesiąty, wiersz od pierwszego do siódmego. Wstań, oświeć się Jeruzalem, bo przyszła światłość Twoja, a sława Pańska weszła nad Tobą. Bo oto ciemności okryją ziemię i mrok narody, ale nad Tobą wnijdzie Pan, a sława Jego nad Tobą widzianą będzie. I będą narody chodzić w światłości Twojej, a królowie w jasności wejścia Twojego. Podnieś wokoło oczy Twoje, a oglądaj. Ci wszyscy zgromadzili się, przyszli do Ciebie. Synowie Twoi z daleka przyjdą, a córki Twoje z boku powstaną. Tedy oglądasz i opływać będziesz. Zadziwi się i rozszerzy się serce Twoje, gdy się obróci ku Tobie zgraja morska, moc poganów przyjdzie do Ciebie. Obfitość wielbłądów okryje Cię, i dromedary z Madian, i Kwcha, wszyscy z Saby przyjdą złoto i kadzidło przynosząc, i chwałę Panu opowiadając. I Ewangelię zapisaną u świętego Mateusza, rozdział drugi, wiersz od pierwszego do trzynastego. Gdy się narodził Jezus w Betlejemie Judzkiem, za dni Heroda króla, oto mędrcy ze wschodu słońca przybyli do Jerozolimy, mówiąc: Gdzie jest, który się narodził, król żydowski? Albowiem widzieliśmy gwiazdę jego na wschód słońca i przyjechaliśmy pokłonić się jemu. Co gdy usłyszał król Herod, zatrwożył się i wszystka Jerozolima z nim. I zebrawszy wszystkie kapłany i uczyciele ludu, dowiadywał się od nich, gdzie się miał Chrystus narodzić. A oni mu rzekli: W Betlejem Judzkiem, bo tak jest napisano przez proroka. I ty, Betlejem, ziemio judzka, z żadnej miary nie jesteś najpodlejsza między książęty judzkimi, albowiem z ciebie wyjdzie wódz, który będzie rządził lud mój izraelski. Tedy Herod, wezwawszy potajemnie onych mędrców, pilnie się wywiadywał od nich czasu, którego im się gwiazda ukazała. I posławszy je do Betlejem, rzekł: Idźcie, a wywiadujcie się pilnie o dzieciątku, a gdy znajdziecie, oznajmijcie mi, abym i ja przyjechawszy, pokłonił się jemu. Którzy wysłuchawszy króla, pojechali. A oto gwiazda, którą widzieli na wschód słońca, prowadziła je, aż przyszedłszy, stanęła nad miejscem, gdzie było dzieciątko. A ujrzawszy gwiazdę, uradowali się radością bardzo wielką. I wszedłszy w dom, znaleźli dzieciątko z Maryją, matką jego, i upadłszy, pokłonili się jemu, a otworzywszy skarby swe, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirę. A napomnieni we śnie, aby się do Heroda nie wracali, inszą drogą wrócili się do krainy swojej. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na uroczystość świętych Trzech Króli. Tyle dowiadujemy się z słów Pisma Świętego.
Pierwszymi, którzy przybyli pokłonić się narodzonemu w stajence betlejemskiej dzieciątku Jezus, byli pasterze, strzegący trzód swoich w okolicy miasteczka Betlejem. Niedługo potem przybyli trzej mędrcy z dalekich krajów swoich. Za przewodem cudownej gwiazdy, która się im ukazała, udali się w drogę, aby znaleźć nowonarodzonego króla żydowskiego. Przybyli do Jerozolimy i tu się pytali, mówiąc: Gdzie jest, który się narodził król żydowski? Albowiem widzieliśmy gwiazdę jego na wschód słońca i przyjechaliśmy pokłonić się jemu. Ewangelia świętego Mateusza, rozdział drugi, wiersz drugi. Król Herod, usłyszawszy to, zatrwożył się wielce i cała Jerozolima z nim. Wezwawszy tedy uczonych, dowiadywał się od nich, gdzieby się miał Chrystus narodzić, a oni mu powiedzieli, że w Betlejem Judzkiem, bo tak jest napisano u proroka Micheasza. A ty, Betlejem Efrata, malutkieś jest między tysiącmi judzkimi. Z ciebie mi wynidzie, który będzie panującym w Izraelu, a wyjścia jego od początku, ode dni wieczności. Herod tedy wywiadywał się u trzech mędrców, kiedy się im gwiazda ukazała, a wreszcie wyprawił ich do Betlejem, polecając, aby z powrotem wstąpili do niego i opowiedzieli, co słyszeli i widzieli. Mędrcy odeszli, znowu ukazała im się owa gwiazda, która zawiódłszy ich do Betlejem, stanęła nad stajenką. Poznali więc, że tu król żydowski się znajduje, i weszli. Ale zaiste potrzeba było wielkiej wiary, aby w dzieciątku, złożonem na garści słomy, poznać Zbawiciela świata. Tej łaski udzielił im Jezus, a oni padłszy na kolana, oddali mu pokłon i ofiarowali dary. Złoto, kadzidło i mirrę. Złoto jako królowi, kadzidło jako Bogu i mirrę jako człowiekowi. Pełni wiary wracali do ojczyzny, ale ostrzeżeni we śnie przez anioła, nie udali się przez Jerozolimę, lecz inną poszli drogą. Mędrcy, których imiona są Kasper, Melchior i Baltazar, żyli odtąd świętobliwie i świętą śmiercią umarli. Relikwie ich przeniósł cesarz Konstantyn Wielki do Konstantynopola, stąd przeniesione zostały w dwunastym wieku do Mediolanu, a potem do Kolonii, gdzie dotąd w katedrze się znajdują. Pismo Święte nie nazywa ich królami, tylko magami, co znaczy tyle, co mędrcy. Uroczystość dnia tego jest jedną z najstarszych, a co do znaczenia równa się Wielkiej Nocy i Zielonym Świątkom. Przedmiotem zaś jej jest obchodzenie trzech wielkich tajemnic, w których się światu Jezus objawił jako król, jako odkupiciel i jako zbawca. To trojakie objawienie leży w pokłonie mędrców, w Betlejem w ochrzczeniu Jezusa przez Jana w Jordanie i w pierwszym cudzie Jezusa w Kanie Galilejskiej. Pierwsza tajemnica jest triumfem nowonarodzonego króla, któremu już przez anioła wezwani pasterze pokłon oddali, a następnie mędrcy powołani przez samego Boga. Nie zadziwiła ich słabość dziecięcia, ubóstwo matki, ani nawet nędzna stajenka, poznali Syna Bożego, złożonego w żłóbku i zrozumieli za łaską Bożą, że Bóg chcąc świat odkupić, musiał się jak najbardziej poniżyć. Nie przypadkiem ofiarowali mędrcy Bogu złoto, kadzidło i mirrę, lecz Bóg to zrządził, aby ofiarami temi uczcili w Jezusie króla, kapłana i ofiarę, gdyż Jezus był i jest nie tylko ofiarnikiem, ale i ofiarą.
Drugą tajemnicą dzisiejszej uroczystości jest chrzest Jezusa, przez który się objawił jako Zbawiciel świata. Objawienie to stało się wobec zgromadzonych wielu ludzi i było wstępem do publicznego życia Zbawiciela, który wchodząc w wodę, uświęcił ją jako środek i widoczny znak odpuszczenia grzechu pierworodnego. Dotąd Jan chrzcił w prawdzie i wzywał do pokuty, ale nie mógł nikogo oczyścić z grzechu. Jezus nie miał grzechu w sobie, a jednak dał się ochrzcić za wszystkich razem ludzi, na zadosyć uczynienie sprawiedliwości boskiej. Od upadku pierwszych ludzi nigdy ziemia sprawiedliwości boskiej większej i godniejszej ofiary nie złożyła, ale też miłosierdzie Boże nigdy wspaniałej nie okazało swej radości z odrodzenia się grzesznika, jak wtedy. Niebiosa się bowiem otworzyły, Duch Święty w widomej postaci ukazał się nad Jezusem, a z nieba dał się słyszeć głos. Ten ci jest Syn mój miły, w którym sobie upodobałem. Od czasu objawienia się Jezusa w Jordanie niezliczone miliony ludu odrodziły się w Chrzcie Świętym, stały się miłymi Bogu dziećmi i dziedzicami Królestwa Niebieskiego. Dziękujmy więc Bogu za łaskę Chrztu Świętego, który nam otwiera bramy do nieba. Na pamiątkę chrztu w Jordanie święci też dzisiaj Kościół wodę, którą lud wierny rozbiera, a która to woda, jak zauważył święty Chryzostom, nie ulega zepsuciu. Trzecią tajemnicą wreszcie dnia dzisiejszego jest pierwszy cud w Kanie Galilejskiej. Przez cud ten okazał się Jezus Zbawcą. Cud ten ma wielkie znaczenie już z tego powodu, że stał się za przyczyną Najświętszej Maryi Panny, Matki Syna Bożego. Jezus nie uczynił tego cudu, aby zapobiec niedostatkowi wina, lecz z jednej strony, aby wesołość podwyższyć, a dalej, aby tę wesołość przez wyborne wino uczynić doskonalszą. Celem objawienia się Jezusa na ziemi nie było przestraszyć ludzi bojaźnią Jego potęgi i swą wszechmocnością nieprzyjaciół swych zdeptać, lecz przez swą ludzką naturę połączyć się z ludźmi w miłości. Od gód w Kanie obiega Jezus bez wytchnienia całą krainę, a wszędzie prosi o miłość. W milionach ołtarzy i cyboryi obrawszy teraz miejsce, wzywa i woła, a żali kto miłości Jego nie będzie chciał zrozumieć. Wzajemną miłością odpłacić. O, jak wielka ilość świętych męczenników i dziewic rozkoszowała się w tej miłości ku Jezusowi, ich oblubieńcowi, a teraz na niebieskich godach weseli się w wiecznej szczęśliwości. Nauka moralna. Jak święci trzej królowie poszli za gwiazdą, tak i my idźmy za gwiazdą łaski, za wewnętrznym natchnieniem i oświeceniem, przez które Pan tak często nas do siebie zaprasza. Jednakże i my się wahamy, obawiamy się trudu i mozołu, a gdybyśmy nawet weszli na drogę łaski, to byśmy się znowu z niej sprowadzić dali, bo nam brak wytrwałości. Dlatego też gwiazda łaski, która ci chrześcijaninie już zaświeciła, znowu ściemniała. Ach, proś dzisiaj Boga, aby ci jeszcze raz wzeszło owe światło łaski, ale wtedy zachowaj je dobrze w sercu i pozostań mu wiernym. Przybliż się i ty do żłóbka z darami. Daj złoto godności, kadzidło miłości i mirrę zaprzania się i umartwienia.
Wiesz przecież, gdzie wcielonego Syna Bożego żywego i istotnego znaleźć możesz i oddać Mu pokłon wraz z darami. Idź do ołtarza w kościele, tam klęcząc, w gorącym nabożeństwie wylej Twe serce przed Zbawicielem, tam chętnie przebywaj w wierze, miłości i uwielbieniu, a On chętnie udzieli Ci łaski i da Ci poznać prawdę słów, które sam niegdyś, chodząc jeszcze po ziemi, świętymi usty powiedział. Tego, co do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Modlitwa. Boże, któryś dnia dzisiejszego jednorodzonego Syna Twojego za przewodnictwem gwiazdy narodom objawił, spraw miłosiernie, abyśmy znając Cię już przez wiarę, aż do zapatrywania się na boską istotę Twoją w niebie doprowadzeni byli. Przez tegoż Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje na wieki wieków. Amen. Drogi słuchaczu, cieszymy się, że udało Ci się wysłuchać tego odcinka. Jeżeli pierwszy raz słuchasz nauk katolickich, a spodobała Ci się ta nauka, to zachęcamy do zapisania się do grona członków nauk katolickich. Link do zapisu w opisie filmu. Ten odcinek powstał dzięki hojności darczyńców, za co z całego serca dziękujemy. Jeżeli chcesz pomóc w realizacji kolejnych nauk, wybierz jedną z opcji przekazania jałmużny w opisie filmu. Kochani, niewiele nam brakuje do pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji na samym YouTubie. Nie jest to może najważniejszą kwestią, bo nie liczy się ilość, ale jakość, jednakże widzimy, że ma to znaczenie dla algorytmów w mediach społecznościowych. Dlatego zachęcamy, abyś konkretnie ty, właśnie teraz, zachęcił rodzinę i znajomych do subskrypcji nauk katolickich na YouTubie. Wyślij tą zachętę w wiadomości e-mail, es em esem czy przez dowolny komunikator. Zrób noworoczny dobry uczynek dla rozwoju nauk katolickich. Jesteś tatą, mamą, dziadkiem czy babcią, a może wychowawcą w przedszkolu, szkole czy w innych miejscach. Dzięki dawaniu innym dobrych treści masz realny wpływ na zmiany w ich życiu. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Zachęcamy też, aby dołączyć do modlitwy o nawrócenie pana Jordana Petersona. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale.
Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.